Aha, czy by moje ulubione konto na Instagramie znowu dodało post? Pytanie, co tym razem? Kolejny post. To zobacz. O, znowu go zdradziła! Co? Nie wiem, zaraz się dowiemy, o co chodzi. No i co dodali? Oj. Melanie. Co to jest? Mam nadzieję, że się dowiem od ciebie. O, może ja was zostawię samych. Ja nie mam pojęcia, co to jest. Przecież nie spotkałam się z tym chłopakiem. Nawet nie wiem, kto to jest. Byłem głupi, że ci uwierzyłem. Co? Nie, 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 Chris, to nie jestem ja. Melanie, przestań już w końcu kłamać, błagam cię. Przecież widzę, że to jesteś ty. Po co mnie dalej okłamujesz? Nie wiem, to musi być jakiś fotomontaż, Chris, obiecuję ci, że to nie jestem ja. Kocham cię tak mocno, że uwierzyłem w tamto oczywiste kłamstwo. Nie, Chris, proszę, ja nie kłamię. Przecież rozmawialiśmy o tym. Błagam cię, skończ już. Chris, proszę cię! Courtney, nie chciałabyś może mi czegoś wytłumaczyć? O, w mordę. Nie? <laughs> Co? Ty spotkałaś się z moim byłym chłopakiem? Nie? Nie kłam! W takim razie co to jest? Mój były chłopak. No, na weekend pojechałam do domu i tam spotkałam się z moim byłym chłopakiem. Pamiętasz? Mówiłam, że... Czy ty uważasz mnie za głupią? Nie, no coś ty. Mówiłam ci, że Melanie wygląda tak samo jak moja była przyjaciółka Reja, prawda? No i tak się zdarzyło, że twój były chłopak wygląda tak samo jak mój były chłopak. Mam ci w to uwierzyć? A dlaczego miałabyś nie uwierzyć? Poczekaj, mam jakieś stare zdjęcia z nim w telefonie, zaraz ci pokażę. Proszę, zobacz. Ty, oni są identyczni. Jak to jest możliwe? Tego tak się dziwacznie zaczęłaś zachowywać, jak go pierwszy raz zobaczyłaś. Tomasa, mojego byłego chłopaka. Tak, trzeba przyznać, są bardzo do siebie podobni. Masz szczęście. Jakby się okazało, że faktycznie widziałaś się z Tomasem, to urwałabym ci nogi. <laughs> Zapamiętam. A co, uważasz, że na tym drugim zdjęciu, co dodało to konto, to nie jest Melanie? To jest Reja, moja była przyjaciółka. No, a przynajmniej tak mi się wydaje. Skoro ktoś zrobił zdjęcie mi i Tomasowi, znaczy się Jamesowi. Słucham? Sorry, przejęzyczyłam się. Jak ktoś zrobił zdjęcie mi i Jamesowi w restauracji w moim mieście, to Ray pewnie też zrobił. To wszystko jest takie dziwne. Czy ktoś mnie śledzi? Na to wygląda. Nie czuję się z tym komfortowo.
Niech zgadnę. To znowu ty. Znowu spotkała się z jakimś chłopakiem za moimi plecami. Tylko że tym razem nawet go nie znam. Wybaczyłem jej poprzednią sprawę. Myślałem, że może faktycznie to jakiś fotomontaż. Ale teraz... Czemu akurat ja? Nie rozumiem. Dlaczego mi się skarżysz? Nie znamy się nawet. Nie wiem. Jest w tobie coś, co sprawia, że mnie do ciebie ciągnie. Nie umawiam się z chłopakami. Wolisz dziewczyny? Nie. Po prostu nie umawiam się z kimkolwiek. Poza tym to nawet nie jest twoja sprawa. Poza tym nie chcę być jakimś pocieszeniem na złamane serce. Ale ja kocham Melanie i nie chcę być z nikim innym. O co ci chodzi? Nie wiem. Jestem załamany i zagubiony. A w tobie jest coś innego. I potrzebuję też z kimś porozmawiać. To porozmawiaj sobie z kolegami albo z psychologiem. Ale ja chcę z tobą. Daj mi spokój. Co ty tutaj robisz? O, Courtney. Rozpoznałaś mnie w końcu? Muszę przyznać, zmieniłaś się trochę przez te lata. Ty za to nie zmieniłeś się nic. Co? Co teraz robisz? Jaką kolejną ofiarę sobie wybrałeś? Mam dla ciebie dobra i miła. Wykorzystałeś mnie, a na końcu mnie ośmieszyłeś przed każdym. Do tego byłaś strasznie głupia. Serio myślałaś, że ktoś byłby tobą zainteresowany? Tak, bo byłam dobrą osobą, a ty mnie zniszczyłeś. Przez ciebie stałam się gorsza. Wiesz, jakie rzeczy ja w ogóle robiłam? Oczywiście, że wiem. Wiem też, że wyrzucili cię ze szkoły. Skąd? Świat wcale nie jest taki duży. Miałem kolegów w twojej szkole. No. Z tego co wiem, do najmilszych to nie należałaś. Jakiemuś chłopakowi zniszczyłaś życie. Robiłaś mu to samo, co ja tobie. Interesujące, Courtney. To wszystko to jest twoja wina! Najprościej zwalić na kogoś innego, prawda? Zamiast się przyznać samemu sobie, że jest się okropną osobą. Życzę ci jak najgorzej! Uważaj, co mówisz. Cicho, cicho. Jest jeszcze ładniejsza niż Gabriel opowiadał. Sama mogłabym się w niej zakochać. To jest najpiękniejsza dziewczyna, jaką kiedykolwiek widziałam. Prawda? Ciekawe, czemu nie jest w krainie Lunarew. Pytanie, czy kiedykolwiek w niej była. Obudziłyśmy ją.
Co? Hej, co ty tutaj robisz? Chcę z tobą pogadać, a Efi mówiła, że często tutaj jesteś. Nie wystarczy ci, że mieszkamy razem w jednym pokoju? Musisz mnie nachodzić nawet w lesie, kiedy chcę być sama? Mam problem. Spotkałam się z byłym chłopakiem Efi. I co mi do tego? No i ktoś nam zrobił zdjęcie i wrzucił to na tego Instagrama, wiesz, z tymi wpisami wszystkimi. Jakoś z tego wybrnęłam, bo powiedziałam, że to jest mój były chłopak. W sensie, mówiłam ci czy nie, bo nie pamiętam. Melanie wygląda tak samo jak moja była przyjaciółka i były chłopak Efi wygląda tak samo jak mój były chłopak. Brałaś coś? To skomplikowane, wiem. Ale no, Efi w to uwierzyła, bo pokazała mi zdjęcia. Serio, jej były chłopak wygląda tak samo jak mój były chłopak. To jest szalone. Ale teraz nie wiem, co ja mam robić. A co jak się to wszystko wyda? Do czego jest zdolna Efi? <laughs> Jak tak bardzo boisz się Efi, to może nie umawiaj się z jej byłym chłopakiem. Co ty na to? Jak się dowie, to na pewno mi jakąś jazdę zrobi. Dlaczego ja ci w ogóle o tym mówię? Przyjaźnisz się z nią, na pewno jej wygadasz. Courtney, nie obchodzi mnie to. Mam swoje sprawy. Czy ty powiedziałaś moje imię? Idź już stąd, chcę tutaj pobyć sama. Nie wiem, dlaczego dzisiaj robię za jakiegoś psychologa. Okej, to porozmawiamy, jak wrócimy do pokoju. Wyobraź sobie, że w szkole jest chłopak, który kiedyś zniszczył mi życie. Przez niego stałam się najgorszą wersją siebie. Masz swój własny rozsądek i to raczej przez niego, a raczej jego brak stajesz się najgorszą wersją siebie, a nie przez kogoś. A zresztą idź już, naprawdę mam dosyć. Jesteś jakaś milsza dla mnie dzisiaj. To jest dziwne. Aurora! Aurora! Nie no, please, musimy gdzieś iść. Ja bym tak bardzo chciała zostać w domu. Valeria, mamy zaplanowany ten wypad od tygodnia. Wiem, ale nie możemy zostać w domu czy coś. Byłoby lepiej. Aż tak bardzo boisz się horrorów? O, strasznie się boję. A jeszcze w kinie? Nie, nie ma opcji. No nie, zostańmy w domu. Valeria, weź nie jęcz. Poza tym sama zaproponowałaś, że pójdziemy do kina. No wiem, ale wtedy jakoś, nie wiem, wydawało mi się, że będzie fajnie, ale nie będzie fajnie. Chciałam pójść też ze względu na Natalie, no bo ona strasznie chciała obejrzeć ten film, ale nie, nie, nie. Wszystko okej? Tak, pewnie. Alana? Widzę, że kłamiesz. Co się stało? Nic, serio nic, naprawdę. Alana! Nie kłam. No dobra, Jezu. Dostaję jakieś dziwne wiadomości. I co masz na myśli poprzez dziwne wiadomości? No, dotyczące Courtney. Sami zobaczcie.
Co to ma być? Okej, to jest dziwne. To pewnie zresztą Courtney sama je wysyła. To by było totalnie bez sensu. Nie wydaje mi się, żeby to była ona. O, a mi się wydaje, że to właśnie ona. Alana twierdzi, że Courtney się naprawdę zmieniła. Pff, ta jasne, od razu. Alana jest dobra. Ma dobrą duszę, ale przepraszam, że to powiem, ale naprawdę jesteś głupia, jeśli myślisz, że Courtney się serio zmieniła. Lyria. Sorry. Alana, wiesz, że cię kocham, ale no... To jest Courtney. Okej, mi też było jej szkoda i tak dalej, ale nie wierzę, że serio się zmieniła. Ja to widzę. Widzę, że się zmieniła. Dobrze, już nieważne. Ważne jest to, kto wysyła te wiadomości. A jedna z moich byłych dziewczyn to była informatykiem, ale trochę głupio mi do niej napisać. No, lepiej nie pisz. Poszukamy innego sposobu.